Dzień dobry. Nie wiem, czy Państwo słyszą to samo co ja. Chyba tu gdzieś strumyk płynie. O, jest tam taki maleńki, maleńki, maleńki. Może będzie większy. Zaraz zobaczymy, czy będzie większy. Płynie, płynie. Zaraz idziemy drogą, gdzie chyba coś jeszcze będzie. Tu są lasy, proszę Państwa. Jesteśmy, ja, Iza i Jurek. Jesteśmy w Szkocji. Tak, pokazuję Państwu. Tutaj jest drogę. Dzisiaj pada deszczyk, trochę mglisto. O, mglisto, deszczyk sobie kropi. Tak, zaraz zobaczymy. O, tu są takie skały. Jak widać. Zaraz, o, jest coraz bliżej więcej. O, chyba tam już widzę na górze coś tam leci. Zaraz zrobimy zbliżenie. No jest, coś leci. Zobaczymy. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tak. O, proszę zobaczyć, jakie to skały. I słychać ten strumyk, ale na razie nie widzę. Oprócz tego na górze. A raz coraz bliżej. Słychać, tu słychać. O, paproci pełno. Coś między paprociami. A tu, jak Państwo widzą, na drodze. O, popadują sobie krople. O, słychać coraz więcej. Jesteśmy chyba. No, proszę Państwa, no tak, już widzę. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Proszę Państwa. Zaraz. Samochód jedzie. Muszę zejść z drogi. Tak. O. Idę dalej. Tam są, proszę zobaczyć. O, jestem u źródła. Samego źródła, proszę zobaczyć. Zaraz zobaczymy, co tu jest grane. Co tu jest grane. No i zobaczcie Państwo, no i jest. To, czego szukałam, to słyszałam. No i zobaczcie Państwo.
Trochę mi niewygodnie, bo mam parasolkę. O, widzicie Państwo, to moja parasolka. Troszkę blisko jest. Zaraz, zaraz. Przybliżę, przybliżę. Tak. Przybliżę. O, coraz jest. Niech Państwo zobaczą, co tu się dzieje. No i o, proszę. No i tu jaka cudowna woda, czysta. Kryształ dosłownie, o proszę. Tu blisko mieszkamy. Zaraz pokażę, gdzie. Jesteśmy nad Oceanem Atlantyckim. Mieszkamy to jest park tak zwany. Zaraz po angielsku za bardzo nie potrafię, to trzeba przetłumaczyć. Zaraz pokażę Państwu napis, gdzie my mieszkamy. To są takie domki. Właściwie to nie są domki, to są, nie widać tego na zewnątrz, ale w środku to są luksusy. Może nie zupełnie luksusy, ale bardzo pięknie wszystko. Wszystko jest to potrzebne w domu, do właściwego funkcjonowania. No i tu sobie odpływa dalej nasz strumyczek, o i tam leci dalej, dalej, dalej. Tu jest druga część właśnie tej drogi, są góry. No a po drugiej stronie, jak Państwo widzą, o, to jest nasz ośrodek. Piszę tam zaraz bliżej. Park Karawan. Karawan to nie proszę nie z innym nie porównywać. To jest po prostu te budki, te domki, to się nazywają karawany. Karawan to jest wszystko tam co. Luksusowe pokoje, toalety z prysznicami, pokojami, internetem. Wszystko. O, ktoś wyjeżdża akurat. Tak, pojechał sobie pan Szkot, a dom, a tu dalej leci, proszę bardzo. O. No. Można sobie tak postać tutaj i pomarzyć, pomyśleć, no, wyciszyć się, posłuchać.
Takie stopnie, stopnie, jak widzicie, wodospadów. Kilka małych przeradza się dużo większy i odpływa. Małym rowkiem wśród gór. No, to moja parasolka, jakby ktoś nie chciał wierzyć, że tu pada. O, widzicie Państwo. No ale Szkocja słynie z tego, że nie ma takich cudownych. Ojej, bo mi uciekł. Bo mi uciekł. Chodź, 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 chodź. No, jest. Tu jeszcze muszę Państwu pokazać właśnie, tu gdzie mieszkamy. O, proszę przeczytać. Kto umie po angielsku, tak. Kauflensinar Caravan Park. I tu jest bardzo dużo tych domków. Zaraz wchodzimy na teren tego parku. No, nie tak jak u nas są parki. To jest po prostu park taki do letniego zamieszkania. No, o, idziemy. O. I to się to tam daleko, daleko idzie się aż do drugiej drogi, która prowadzi prosto nad ocean, gdzieś nie dłużej jak 10 minut. Normalnym krokiem. No i nic, cóż. Zaraz jeszcze idziemy, jeszcze dojdziemy do naszego domku, w którym my mieszkamy. Zaraz. Tak. Ładnie tutaj, proszę zobaczyć. Wszędzie tutaj jest tyle tych, tam z tyłu, bo to tutaj jest tylko część tych domków. No, samochody, nie samochody.
Proszę, telewizja. Wszystko wyszczyżone. Brzoza piękna, cudowna. O, tu miejsce jest jeszcze na karawan jeden. Można kupić, przenieść. To są przewoźne te karawany, że dzisiaj jestem tym karawanem tutaj, a jak sobie znajdę miejsce inne, to mogę się przeprowadzić gdzieś indziej z całą swoją posiadłością, którą się ma. O, proszę Państwa, no nieładnie? Ładnie, prawda? Nam się tu podoba. Panowie jeżdżą na ryby. Tak, piękne.